Witam, tu Magda i kolejne proste, smaczne i szybkie w przygotowaniu danie. Dzisiaj przepyszne, pieczone skrzydełka, idealne na spotkanie z przyjaciółmi do piwa czy niezobowiązującego wina. Może to być także bardzo prosty obiad czy kolacja na ciepło. Skrzydełka są doskonale doprawione w bardzo prostej, ale niesamowicie smacznej marynacie. No i mam nadzieję, że Wam się spodobają. Przepis i składniki, jeśli zechcecie je zrobić, podam jak zawsze na w w w kropka skutecznie kropka t v. A teraz serdecznie zapraszam do filmiku. Przygotuję dzisiaj półtora kilograma skrzydełek, to jest około dwudziestu skrzydełek. Jak przygotować skrzydełka do pieczenia bądź grillowania, dokładnie omawiam i pokazuję w osobnym filmiku. W dużym skrócie skrzydełko składa się z trzech części, odcinam tę najkrótszą, ona do tego dania nie będzie mi potrzebna, natomiast zachowuję ją, zawijam w woreczek, zamrażam bądź wykorzystuję od razu na przykład do ugotowania wywaru, bulionu czy jakiejś zupy. A tę pozostałą część przekrawam na pół i uzyskuję dwie takie mini pałeczki, które wykorzystuję właśnie do tego dania. I w ten sam sposób przygotowuję wszystkie skrzydełka. Gotowe, całe naczynie skrzydełek. Teraz przygotuję szybką marynatę. Podstawą marynaty będzie sos sojowy. Na tę ilość skrzydełek wlewam pół szklanki. Dodaję pół łyżki płynnego miodu. Można dać także całą łyżkę, jeśli chcecie, żeby te skrzydełka były takie bardziej słodkie. I niech miód już się rozpuszcza w sosie, a ja przygotuję czosnek. Obieram dwa, trzy ząbki czosnku. Ja biorę jeden gigantyczny i bardzo drobno go siekam, a następnie tak miażdżę lub szybciej i łatwiej przeciskam przez praskę. I to w zasadzie wszystkie składniki marynaty. Teraz całość dokładnie mieszam, tak żeby miód dobrze rozprowadził się i rozpuścił w sosie sojowym. Gotowe? Tak przygotowaną marynatą zalewam teraz skrzydełka. Soli tutaj już absolutnie nie daję, słony jest sos sojowy i to w zupełności wystarczy. I dokładnie mieszam, tak żeby każdy kawałek mięsa dobrze pokrył się marynatą. Dobra, i teraz skrzydełka pod przykryciem wstawiam do lodówki na jakieś dwie trzy godziny. Myślę, że można także na noc. Ja włożyłam je do takiego głębszego naczynia, dlatego kilka razy w ciągu tego czasu marynowania będę musiała przemieszać, tak żeby skrzydełka marynowały się równomiernie. Marynata zbiera się na dnie. Jeśli wybierzecie większe naczynie, tak, na przykład większą blachę, takie, żeby skrzydełka w jednej warstwie ułożyły się na marynacie, to to mieszanie częste nie jest takie konieczne, bo one będą się marynować równomiernie. A tak wyglądają po zamarynowaniu. Nie muszę chyba dodawać, że pachną po prostu wspaniale. Raz jeszcze mieszam je z marynatą, a następnie przygotowuję je do pieczenia. Rozgrzewam piekarnik do stu osiemdziesięciu stopni Celsjusza. Blachę wykładam papierem do pieczenia. Można także skorzystać z dwóch osobnych naczyń do zapiekania, takich, które w jednym czasie zmieszczą się do piekarnika. Chodzi po prostu o to, żeby skrzydełka rozłożyć równą, pojedynczą warstwą na blasze lub w naczyniu, w którym będę je piekła. Jeśli układam na blasze wyłożonej papierem do pieczenia, to marynata nie jest mi już potrzebna. Jeśli układam w naczyniach żaroodpornych, których oczywiście wtedy nie wykładam papierem do pieczenia, tylko bezpośrednio w naczyniu układam skrzydełka jedną warstwą, to marynatę rozdzielam pomiędzy te dwa naczynia, skrapiam skrzydełka, rozlewając ją całą.
I tak przygotowane skrzydełka przykrywam folią aluminiową, tak żeby piekły się pod przykryciem i wstawiam do rozgrzanego do stu osiemdziesięciu stopni Celsjusza piekarnika. Piekę pod przykryciem przez jakieś pięćdziesiąt minut. Po tym czasie podnoszę folię aluminiową i dopiekam do pożądanego stopnia zrumienienia. Można na ten czas włączyć termoobieg, wtedy zrumienią się szybciej. Gotowe, tak wyglądają po upieczeniu, pachną wspaniale, wyglądają także przepięknie. Wyjmuję je teraz z piekarnika, przekładam na talerz i od razu, póki gorące, podaję. Świetnie smakują na przykład z ryżem i z ryżem najczęściej podaję te pieczone w naczyniach żaroodpornych, gdzie na dnie naczynia zebrał się sos. Wtedy ryż polewam tym sosem z dna naczynia, a w wersji pieczonej na blasze, na papierze do pieczenia podaję te skrzydełka po prostu z pieczywem. Mam nadzieję, że Wam się spodobają. Są naprawdę bardzo smaczne, dobrze doprawione, lekko słodkie i cieszą podniebienie. Smacznego!